Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi kochani, wszyscy, którzy rozważacie z nami to Boże Słowo. Kolejny dzień Triduum Paschalnego, dzisiaj Wielki Piątek, dzień szczególny dla nas chrześcijan. Można powiedzieć, że to taki najcichszy dzień w liturgii Kościoła. Nie sprawujemy mszy świętej. Z reguły uczestniczylibyśmy w liturgii Wielkiego Piątku, w adoracji krzyża, w wysłuchaniu Słowa Bożego, później w adoracji Chrystusa przy Bożym Grobie. Z racji na warunki, które teraz mamy, niestety to wszystko będziemy mogli uczestniczyć w tym wszystkim tylko za pośrednictwem właśnie internetu, innych środków przekazu, duchowo łączyć się właśnie z tym misterium, które dokonuje się w naszych świątyniach. Dzisiaj można powiedzieć, że Chrystus, że Pan Bóg zamilkł. Nastała cisza. Śmierć Chrystusa na krzyżu. Tak jak z reguły dzisiaj człowiek często boi się śmierci, nie chce mówić o śmierci w dzisiejszym świecie, czuje lęk, obawę. Tak zobaczmy, moi kochani, że bez mówienia o tej śmierci, o śmierci Chrystusa, bez tego wydarzenia nie byłoby nadziei na nasze zmartwychwstanie, nadziei na życie, na to, że będziemy żyli wiecznie. To życie ziemskie każdego z nas kiedyś się zakończy. Choć pewnie je też tutaj kochamy i czasem sobie człowiek to życie poukłada, jest nam dobrze i w relacjach rodzinnych, i zawodowych. I wszystko można powiedzieć, że jest okej na tym świecie. Moi kochani, przed nami właśnie życie wieczne. To, co dzisiaj będziemy czcili na pamiątkę właśnie tej śmierci sprzed ponad 2000 lat, właśnie jest dla naszego życia wiecznego. Starajmy się ten dzień może przeżyć nieco inaczej, może trochę w wyciszeniu. Te okoliczności nam w tym pomagają w tym roku. W pozostałych latach oczywiście była jeszcze praca, różne obowiązki. Teraz wielu z nas pozostaje w domu. Może warto zapalić świecę, wystawić na stół krzyż, który często używamy podczas wizyty kolędowej, przeczytać dzisiaj fragment Męki Pańskiej i chwili ciszy poadorować. Właśnie poadorować krzyż, ten symbol naszej wiary. Zadać sobie pytanie, jak ja czerpię z tego właśnie, co wyświadczył na krzyżu dla nas Chrystus. Jak ja korzystam z tej zbawczej Jego męki i śmierci. Czy ja sobie zdaję sprawę właśnie, że to wszystko wydarzyło się dla mnie?
Można powiedzieć, że właśnie pod tym krzyżem staliśmy się wszyscy wspólnotą. Można powiedzieć, że te ostatnie słowa Pana Jezusa do świętego Jana, do Matki Bożej uczyniły z nas wspólnotę Kościoła. Dzisiaj tej wspólnoty szczególnie potrzeba. Wiele jest różnych sytuacji, różnych waśni, konfliktów. Gdy spojrzymy na Facebooku różne posty, które niekoniecznie dążą gdzieś tam do jedności, do pokoju. Może warto w ten dzień, Wielki Piątek, trochę przystopować, wyhamować, zachować te swoje poglądy polityczne, inne, światopoglądowe, zostawić trochę na bok. Abyśmy właśnie poczuli się tą wspólnotą, dla której Chrystus dokonał zbawienia, dla której Chrystus dla nas przecież umiera. Warto może dzisiaj też zamilknąć, trochę się wyciszyć. Może warto docenić to, co mamy, tych ludzi wokół siebie, których mamy. Może niech umilkną te nasze spory, te waśnie. Niech będzie dzisiaj trochę więcej ciszy i pokory w naszej codzienności. Szczęść Boże!
Cześć, jestem Patrycja. Dzisiaj Wielki Piątek, zatem zagłębimy się w opis męki pańskiej według świętego Jana. Zastanów się, czy kiedyś miałeś takie dziwne uczucie pustki po wyjściu z kościoła, po zakończonej liturgii Wielkiego Piątku? Miałeś wrażenie, że coś jest nie tak, że nie przeżyłeś żadnych większych emocji? Nie, wszystko jest w porządku. Po prostu nie jesteśmy w stanie pojąć tego, co się właśnie wydarzyło. Jezus umarł za nas na krzyżu, a my tego nie ogarniemy. Święty Jan pomija szczegółowe opisy męki i śmierci Jezusa. On ustanawia króla. Jednak w tym przypadku wiwaty, korona i szata są tutaj absurdem. Scena ukrzyżowania następuje zaraz po scenie skazania na śmierć. Jan omija dramatyczne epizody drogi krzyżowej, osoby ukrzyżowane razem z Jezusem oraz jego dramatyczną modlitwę na krzyżu. Jan unika szczegółów, które mogłyby rzucić cień na jego doskonałą samoświadomość co do własnej godności. Scena, w której Jezus powierza opiekę swojemu umiłowanemu uczniowi nad jego matką, sugeruje, że jest w pełni świadomy i przytomny co do obecnej sytuacji. Wie, co się za chwilę z nim stanie. Z wielką godnością doprowadza on swoją misję do doskonałego wypełnienia. Niestety w tym roku nie będziemy mieli okazji adorować krzyża w kościele. Ale czemu nie adorować go w domu? Co to w ogóle znaczy adorować? Jeżeli kogoś adorujemy, zachwycamy się tą osobą, to dlaczego nie adorować Jezusa na krzyżu? Przed średniowieczem jeszcze postać Jezusa na krzyżu była w zupełnie innej postaci niż jest teraz. Wtedy Jezus był w postaci zmartwychwstałego, z uśmiechem na twarzy. Zupełnie inny niż dzisiaj.
Co byś zrobił, gdybyś zobaczył uśmiechniętego Jezusa na krzyżu? Pewnie byś był bardzo zdziwiony. Nie jest to codzienny widok. Ale nasz Król wtedy się uśmiechał. Zatem czemu i my podczas tej adoracji nie możemy uśmiechnąć się do Jezusa, podziękować Mu, że za nas umarł, że jest? Mam nadzieję, że Wam się podobało i że skłoniłam Was do jakiejś refleksji.